Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który nie zostałby zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się zacznie dziać? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie chodźcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą do królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać najprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwalony Jezus Chrystus. Pan Jezus mówi dzisiaj, patrząc na świątynię jerozolimską, tak mniej więcej właśnie wyglądała świątynia Heroda. Król Herod, ten sam, który później chciał zabić niemowlęta w Betlejem, zbudował taką wielką świątynię, monumentalną. A Pan Jezus mówi, kamień na kamieniu nie zostanie z niej. I dzisiaj, jak ktoś pojedzie do Ziemi Świętej, to zobaczcie, o, tylko taki fragmencik tej świątyni jerozolimskiej został. Taka mała ściana. Mówimy o tym, że to jest ściana płaczu, tak ją nazywają w Izraelu. Taka mała ściana została z tej wielkiej budowli. I jest wiele różnych innych budowli na świecie, które właśnie ludzie kiedyś budowali, myśleli sobie, że będą piękne, potężne, a dzisiaj no podziwiamy ruiny tych budowli, ale widzimy, że już nie pełnią swojej roli. Na przykład, o, zobaczcie, Sfinks i piramida egipska. A taka, można powiedzieć, wizualizacja pokazuje, jak kiedyś wyglądały. Pięknie musiały wyglądać. A dzisiaj też jednak przykuwają naszą uwagę. Albo, o właśnie taka świątynia Partenon w Grecji. Proszę, tak dzisiaj wygląda, ruiny właściwie, a kiedyś mogła wyglądać właśnie tak, pięknie i służyć właśnie do modlitwy wówczas tam służyła. A to Koloseum rzymskie, zobaczcie, w ruinach. Kiedyś cyrk, byśmy dzisiaj powiedzieli wielki stadion. Wielki stadion, a kiedyś wyglądało tak, o pięknie, widzicie? No właśnie. I to wszystko obróciło się w ruiny. To wszystko przemija. 40 lat temu albo 50 lat temu wasi rodzice albo dziadkowie marzyli o tym, żeby mieć malucha. Kto miał malucha? Nikt nie miał? A jest tutaj jeden pan się. Ja też kiedyś miałem malucha. Właśnie. Ale dzisiaj już myślimy sobie, wcale byśmy maluchem nie jeździli. No, rekonstruktorzy, jeżeli ktoś był na marszu tutaj w parku, to stały takie właśnie stare samochody, Fiat 125, nawet Fiat 126, taki maluch stał. Ale dzisiaj raczej jako ciekawostkę to traktujemy. No, mało osób jeździ już takimi samochodami. A Polonez na przykład, Borewicz słynny, to było marzeniem wielu ludzi. A dzisiaj nas to w ogóle nie interesuje, prawda? Wszystko przemija. Dzisiaj Pan Jezus mówi właśnie, że to wszystko przemija. Chcemy czegoś bardzo, wydaje nam się, że to jest do życia bardzo potrzebne, a okazuje się, że mijają lata i wcale to nam nie jest potrzebne. To dzisiaj Pan Jezus chce nam właśnie powiedzieć. A co to jest, moi drodzy? Pytam dzieci. Co to jest? Powiedz.
Telefon.
Tak jest, ale już takie telefony używamy, czy nie używamy takich telefonów? Już rzadko używamy, prawda? No właśnie, ten taki telefon, tutaj mam podobny, kiedyś był tylko na kablu i czasem w ogóle w domu nie było telefonu, się szło do sąsiada, żeby zadzwonić do niego, od kogoś. A jak myślicie, jak się selfie robi takim telefonem? Tak? Albo zdjęcia.
No właśnie, tym się nie robiło zdjęć takim telefonem, no właśnie. Nawet go nie można było do kieszeni włożyć. Wyobrażacie sobie, żeby w kieszeni taki telefon nosić? Kiedyś taki telefon był marzeniem. Myśleliśmy, że sąsiad ma telefon, a ja nie mam. Chciałbym mieć telefon. Dzisiaj nikt takiego telefonu chyba już nie ma. Czy ktoś jeszcze taki telefon ma w domu? No właśnie, raczej właśnie takiego telefonu już nie mamy. Wszystko przemija. Różne telefony, o taki był później, no właśnie, czy też taki później był, o taki telefon, a to już taki bezprzewodowy, już trochę podobny, prawda? A to pierwszy telefon komórkowy, widzicie? Jaka wielka kolumbryna, jaka kolumbryna. A dzisiaj mamy takie telefony, smartfony właściwie i już o tych starych nikt nie myśli. A ja się zastanawiam, jak za 10 lat będzie. Pewnie te już w ogóle też nie będą używane przez nas. Nie wiadomo właśnie jak to będzie, bowiem wszystko przemija. Pan Jezus pokazuje, że czasami to, co chcemy, co bardzo chcemy, za chwilę jest nam niepotrzebne. Ostatnio byłem na poczcie, żeby wysłać kilka listów i właśnie takie dziecko chciało koniecznie jakąś bardzo rzecz i płakało, tupało, tupało, ja chcę tą rzecz, ja chcę tą rzecz, prawda? A za chwilę, gdyby to zostało kupione, pobawi się nią tydzień, a później leży i kurzy się, i kurzy się. Dzisiaj Pan Jezus właśnie o tym nam mówi, żebyśmy pamiętali o tym, że On jest tylko nieprzemijający. Wszystko to, co czasem widzimy, co czasem bardzo chcemy, przemija. Ale chce nam dzisiaj powiedzieć, żebyśmy pamiętali o Nim, że On nie przemija. On daje nam życie wieczne. On zmartwychwstał, pokonał śmierć, pokonał tą właśnie przemijalność. I zachęca nas do tego, byśmy najbardziej Pana Jezusa w życiu pragnęli, a nie tych rzeczy, które gdzieś właśnie potem jakoś nam się stają nudne. Pomyślmy dzisiaj właśnie o tym, czy rzeczywiście najbardziej chcemy w życiu Pana Jezusa, czy też wolimy właśnie jakieś takie rzeczy, które potem gdzieś po jakichś latach myślimy sobie, a w ogóle mi nie są potrzebne. Amen.